You're losing your touch, Yibo. Getting fat and sloppy.
Opuszczasz się, przytyłeś, jesteś powolny.
I'm not sure I like this new work, Colonel.
Nie podoba mi się ta nowa praca.
Pain is your friend, Yibo.
Ból to twój przyjaciel.
Learn to love pain, and it'll set you free.
Naucz się go kochać, a będziesz wolny.
I understand.
Rozumiem.
Good.
To dobrze.
Azimi, over here and tell me something good.
Azimi, masz dla mnie dobre wiadomości?
The American?
Co z Amerykaninem?
I checked governmental sources, non-governmental sources.
Sprawdziłem wszędzie. On nie istnieje.
It doesn't exist.
Then why are all your friends dead?
Więc czemu twoi kumple nie żyją?
They were good men, Colonel.
To byli dobrzy ludzie.
The codes in the letters.
A te szyfry w listach?
I want this entire operation moved swiftly, Azimi.
Akcja ma zostać przeprowadzona bez zgrzytów.
Why the long face, Vice, huh?
Coś taki niezadowolony. To świetny towar.
This is the best shipment we've had in a long time. Don't tell me you're getting soft on me now, are you, huh?
Sumienie zaczyna cię gryźć?
Thank you.
Dziękuję.
No, let her stay.
Niech zostanie.
Hi. Tell me, what move would you make?
Jak byś się ruszyła?
You have the wrong pieces protecting your king.
Nieodpowiednie figury pilnują króla.
Check.
Szach.
Smart.
Mądrze.
Very smart.
Bardzo mądrze.
Good morning, Colonel.
Witam, pułkowniku.
Your message seemed rather vague.
Pańska wiadomość była niejasna.
Like I said, I'm a stranger going to the West.
Jestem kimś wędrującym na zachód.
Where are you from?
Skąd pan jest? A jeśli ze wschodu?
What if I said I was from the East?
What do you want, friend?
Czego pan chce?
I think we both know where this comes from, Colonel.
Obaj wiemy, co to jest.
I don't understand.
Nie rozumiem.
I hear you're looking for a man who, uh, writes letters.
Podobno szuka pan faceta, który pisuje listy.
And why is this of any interest to you?
Dlaczego to pana interesuje?
Mm, let's just say I could help you, uh, put a face to the name.
Mogę pomóc go rozpoznać.
I'll, uh, I'll have somebody contact
Ktoś się zgłosi.
Your business isn't my concern.
Pana interesy mnie nie obchodzą.
We need to put an old dog out of his misery.
Muszę wyrównać rachunki.
What happened to you?
Gdzie byłeś?
The American.
Amerykanin zwabił mnie dziwką.
He sent a hooker to lure me away.
You see him?
Widziałeś go?
I know where he is, or should I say, where he's gonna be.
Wiem, gdzie jest, a właściwie gdzie będzie.
How?
Skąd?
I beat it out of the bitch.
Wydusiłem to z tej suki.
She fought back, but
Walczyła, ale...
The restaurant owner verifies the man's story.
Właściciel restauracji to potwierdza.
We should at least check the place out, Colonel.
Powinniśmy sprawdzić to miejsce.
Well, if this is all true, Ibo, tell me, why do you look so guilty?
No cóż, jeśli to prawda, dlaczego masz winę wypisaną na twarzy?
I didn't mean to hit her so hard.
Nie chciałem uderzyć jej tak mocno, ale...
But
You kill her?
Zabiłeś ją?
I'm impressed, Ibo.
Jestem pod wrażeniem.
Now she can't tell the American on him.
Teraz przynajmniej nie wygada nic Amerykaninowi.
How many men can you give me?
Ilu ludzi mi pan da?
Five should be enough.
Pięciu wystarczy.
Take care of it, Amy.
I'd like to get cleaned up, girl.
Chciałbym się umyć.
Be quick.
Byle szybko.
Stand up.
Wstań. No już.
We're gonna take a little journey together.
Idziemy na wycieczkę.
It's my favorite moment in life.
Uwielbiam takie chwile.
What's that?
Jakie?
Well, it's when the predator becomes the prey.
Kiedy drapieżnik staje się ofiarą.
Also, my favorite moment, but it remains to be seen who's the predator and who's the prey.
Jeszcze się okaże, kto jest drapieżnikiem, a kto ofiarą.
It's okay. Don't be afraid.
Nie bój się. Kim jesteś?
Who are you?
You know I'd come for you.
Wiedziałaś, że po ciebie przyjdę.
You know, with these guns, I can't really kill you slowly, and I'd like to.
Strzałem nie zabiję cię tak powoli, jakbym chciał. Przy dziecku?
What, in front of a child?
Exactly. So why don't we settle this like men outside without the guns?
Otóż to. Załatwmy to inaczej.
Sure.
Jasne. To nie potrwa długo.
This won't take long.
Masz rację.
You're right about that.
I despise taking human life.
Nie lubię odbierać komuś życia.
I'm kind of embarrassed to admit the fact I'm gonna enjoy killing you slowly.
Niechętnie przyznaję, że zabicie ciebie sprawi mi przyjemność.
My sentiments exactly.
I nawzajem.